Siemanko, witajcie po długiej przerwie, w końcu jakaś tam trasa, krótka to krótka, wyprowadzanie, gdzieś tam na niecałe 4,5 godziny i potem powrót osobówką. I taką oto dróżką zaczynamy. Coś tutaj się biorą za nią, będą ją robić, ale dowiedziałem się, bo tutaj zapytałem, czy dużymi przelatują, no mówią, że jeżdżą. Chociaż to zgubne jest takie pytanie, bo ile razy człowiek o coś pytał i czy czasami na magazynie, czy coś. I mówią, ta, bez problemu tutaj się zawrócisz albo coś, się potem okazuje, że nie zawrócisz się i nie wiadomo czemu tak człowiek mówi. Czy po prostu nie wie, czy chce ci celowo ściemnić, no mniejsza z tym. Ale lecimy, kierunek Radom, potem wskakujemy S7, kierunek Kraków, ale do Krakowa nie dolatujemy, tylko gdzieś tam na 7-8 drogę zjeżdżam i tam gdzieś będę kończył tą swoją jazdę. Jadę manem takim ciekawym, nie jeździłem nim. Podobnymi jeździłem, ale tym to nie jeździłem akurat. I tak dziwnie kierownica tu chodzi, leciutko bardzo, ale dosyć dziwnie. Ale no dla mnie to nie jest jakiś problem, wiecie, że ja to taki jestem nie za bardzo przykładam jakąś uwagę do tego, czy no co jak tam ten, jak mi tam w dotyku kierownica, <laughs> czy jakieś takie różne dziwne rzeczy. Nie jestem za bardzo jakimś znawcą, wsiadam, jadę i tyle, a to wiadomo, że automat jakoś tam inaczej się przestawia, gdzieś tam nie wiem, gdzie światło się zapala czy coś, ale nie muszę tego wiedzieć, no bo jak to tylko taki krótki epizod, w sensie po prostu wsiadam, od razu jadę, nie ma czasu na nic i tyle. Jakbym tym autem miał jeździć więcej, no to wiadomo, że inaczej, bym pewnie przykuwał uwagę jakąś. Ale w ogóle to, no, to rozglądam się za robotą w okolicy, żeby być na miejscu, ale jednak coś tam jeździć. No i na wywrotki coś tam jest. Zobaczymy, trzeba podzwonić, dowiedzieć się jakie warunki, co i jak. Ale ten, no raczej nie za ciekawe, domyślam się, że to wszyscy z kilometra. Ja nie bardzo jestem za jeżdżeniem z kilometra, mimo że to jeden dzień wyjdzie lepiej, ale potem jakiś stanie w korku i człowiek się denerwuje, lepiej, żeby każdego mieć taką samą stawkę. Tak ja uważam po prostu. No i z wywrotkami to jest w ogóle tak, że ja oglądałem takie filmiki, jak się wywracają te wywrotki, że wiecie, gdzieś krzywo staną, albo coś tam u góry zostało i wiatr zawiał, nie tak, coś tam się wydarzyło i położył się samochód. No i kurczę, ja to się boję takich wywrotek. Możecie dać znać, kto jeździ na wywrotce, czy mieliście jakieś takie sytuacje. Zresztą teraz na świeżo jest, że chłop nie złożył, tak? Siłownik był wypuszczony No i coś tam pociągnął, nie wiem, czy to było w Łodzi, czy gdzieś, mnie poprawicie jak coś, bo ja tylko widziałem jakiś tam urywek tego, że po prostu pojechał, tak, no ale to już w ogóle hardkorowa sytuacja, ale w czasie tych rozładunków, no to ponoć nie jest to takie hop siup i trzeba uważać, żeby gdzieś tam, nie wiem, na miękkim nie stanąć, że tu się przechyli nagle jedna strona i no i niestety jest bam, jak to moje dzieciaki mówią, bam, zawsze jak jest wywrotka. Już praktycznie dolatuję do tego miejsca, gdzie się będziemy zmieniać. Całą drogę przegadałem, to jedyny czas, kiedy gdzieś tam mogę obdzwonić ludzi i gadałem cały czas przez telefon oczywiście, przez słuchawkę. No i tak sobie myślę, już na sam koniec, kurczę, ciekawe, czy kierowca, który mnie zmienia, to wie, że tutaj właśnie się <laughs> mamy zmienić. W sensie nie chodzi o konkretne miejsce, że tu czy za 5 kilometrów, tylko że w tym kierunku lecimy, ale mam nadzieję, że wszystko jest git, bo to warto się upewnić, bo czasami ktoś przez przypadek może, nie wiem, nie tego linka wysłać, że do innego kierowcy miało to być, czy coś i pojechał w innym kierunku całkiem, albo coś tam ktoś się machnął, więc to naprawdę warto sprawdzać, bo no zdarzają się błędy po prostu, tak? I ktoś może nie być teraz tutaj za Jędrzejowem, tylko w Piotrkowie Trybunalskim, nie? No i tutaj na tym Orlenie mieliśmy się zmienić, zaraz zobaczymy, czy już on tu czeka na mnie. Chyba tak. Tak jest. Także wszystko w porządku. Zjeżdżamy sobie. To będzie koniec trasy ciężarówką. Odebrałem Mercedesa z serwisu, ale coś on się dziwnie zachowuje na wysokich obrotach, tak jakoś mocno wyje. No ale my tu musimy sobie cofnąć teraz. Niestety tutaj tak jest, że trzeba tu w lewo polecieć i przez krzyżówki na wstecznym przelecieć.
Kolejny dzień, taki mój typowy, jeżeli chodzi o jazdę, czyli przyprowadzić ciężarówkę. Jestem na Barwinku właśnie i ruszam tutaj z Orlena. To jest niezłe doły są na tym parkingu. No i trzeba cisnąć na załadunek, podstawić auto. Także taka moja typowa robota. Miejmy nadzieję, że już niedługo, że coś tam sobie znajdę. Już takiego pewniejszego i stałego. Nie ma co nagrać w takich podlotach, bo niby tu jadę, można coś nagrać, ale co ja was będę jakimiś swoimi opowiadaniami zanudzał, no z jazdy to nic takiego ciekawego tu nie będzie, szczególnie na jakiejś ekspresówce, tak? Jak cofam i mi nie idzie albo <laughs> coś takiego, to jest ciekawsze. Już w ogóle jakby ktoś, jakby jakieś szkody, to wiadomo, że to się ogląda, że to ciekawe, jak to się stało i jakaś tam przestroga dla ludzi albo zobaczenie jakichś błędów, no to To wtedy tak, ale tutaj to... Nie no, nie chciałbym żadnych szkód narobić, to wiadomo, że się ogląda, ale nikt chyba normalny nie chce zrobić. A tutaj takie zwykłe jeżdżenie, więc nie jest to jakieś ciekawe, bo ani to załadunek, ani nic. Chociaż ja to mam problem z takimi jakimiś załadunkami, że miałbym nagrać, bo no kurde, tam są inni ludzie. Oni nie chcą być nagrywani, a nawet, no nie wiem, no jakoś ja to tak... W kabinie to spoko, ale chodzić i gdzieś tam z ludźmi prosić, czy mogę nagrać, czy albo że was wymarzę, jak coś nie będzie widać twarzy, ale że chciałbym tutaj nagrać, to ja jeszcze taki odważny to nie jestem, żeby takie rzeczy robić, no. Także kawałek drogi, no do tego Rzeszowa to się będzie ciągnęło, bo no tutaj tak jest, dużo zakrętów, pod górę, z góry, to jeszcze ktoś zwalnia, jakieś odcinkowe pomiary, także no tutaj 2 godziny się zejdzie, żeby ten Rzeszów łyknąć.
Wiadomości z dróg na bieżąco. A4, węzeł Brzezimierz, tam zablokowany jest pas zjazdowy na węźle Brzezimierz w kierunku Oława.
Wykręciłem sobie pauzę przed Lublinem jeszcze na S19, wiadomo było, że nie dojadę na miejsce na tym czasie, więc po prostu pauza zrobiona i tyle. Bo tutaj było miejsce, to po co potem się zastanawiać, gdzie tam stanę, gdzie dojadę, a już tam sobie jakieś kalkulacje prowadziłem, kurczę, może jakoś tak bym pojechał, to by się udało, bym zdążył. No nie zdążyłbym na pewno, to w ogóle nie ma co tak kalkulować i potem byłyby tylko problemy, albo czas przewalony, albo wow, patrzcie, rampa do tego. Nie wiedziałem. Do zgarniania śniegu, lodu z naczepy. Ale spoko, nieźle. No i nie zdążyłbym, na pewno tak sobie można kalkulować, a później by były problemy, przewalanie czasu, albo gdzieś bym stał nie wiadomo gdzie. Także jak tutaj było miejsce i tak wiadomo, że czas się skończy, a nie ma też takiego ciśnienia, że trzeba, no bo... Ale też jest niedziela już wieczór i ruch jest wzmożony. Teraz tego tak nie widać, ale na przykład na stacji ogromna ilość osób, no to też prawda, że na tym odcinku akurat od Rzeszowa do Lublina to jest jedyna stacja. Ale no już ruch wzmożony, ludzie gdzieś tam wracają, nie wiem, do stolicy, niektórzy do Lublina może, więc też na pewno potem już jak w ogóle zjadę z Eski, to ta jazda nie szłaby nawet tak, jakbym chciała. Ja nawet jakbym szedł oporowo, <laughs> to bym nie wyrobił z tym czasem. Już niewiele mi zostało, się wypogadza trochę, trochę jeszcze pada, ale już nie tak mocno. Słońce świeci w lusterko, fajnie. Nie tak, żeby to jakoś raziło mocno. <laughs> A widok fajny.
Dziękuję Patrykowi, Radosławowi i Nikoli, bo to osoby, które zamówiły ode mnie miód po ostatnim filmie. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. I słuchajcie, na moim miodzie widać takie wykwity. Pewnie już się z czymś takim spotkaliście, takie białe wykwity. Nie myślcie, że to jest coś zepsutego, coś złego. To właśnie świadczy o tym, że miód jest prawdziwy, że nie był poddawany obróbce termicznej, nie jest zafałszowany. To jedna z takich cech, która właśnie pozytywnie o nim świadczy. Także jeżeli będziecie w ogóle kupować od kogoś tam innego miody, też możecie zwracać na to uwagę, czy takie wykwity posiada. Osoby zainteresowane miodem zapraszam, w opisie będzie link do mojego sklepu i dziękuję raz jeszcze wszystkim zamawiającym, wspierającym tą moją działalność. I to by było na tyle w tym filmie. Myślę, że może trochę więcej ciekawych treści się w najbliższym czasie pojawi, bo intensywnie szukam takiej pracy stałej, więc powinno się trochę więcej dziać w tym temacie. A o pszczołach również są plany, żeby trochę więcej powiedzieć, bo bardzo jest niska świadomość osób, więc czuję taką potrzebę, żeby troszeczkę w tym temacie powiedzieć, edukować, ale nie jest to takie proste. Odpala się aparat i się okazuje, że niby wiem, ale ciężko tą wiedzę dobrze przekazać, tak żeby to było fajne, spójne i ciekawe. Dzięki jeszcze raz, trzymajcie się, cześć.